Hejo misiaczki, na początku macie konkursik na rzecz z kolekcji I N K. Jedyne co musicie zrobić, aby wygrać, to koniecznie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę pod filmem i uwaga, uwaga, zostawić autografa na koncie Clarisa. Hejo misiaki, witam was w kolejnym eksperymencie społecznym. Jak widzicie, znów jesteśmy na koncie właśnie do eksperymentów społecznych i jak widzicie, na sobie mam elektro. I odcinek będzie polegał na tym, że będziemy chodzić po czatach i pytać się ludzi, czy są to klony, czy są to prawdziwe włoski. Ja wam powiem, że to są klony i właśnie specjalnie sobie je przesłałam z głównego konta, bo jedna z widzek mi przesłała, tak żeby właśnie posłużyły mi one do eksperymentu społecznego, także zobaczymy, także zobaczymy, co ludzie na temat tych elektro powiedzą. Hejka, znacie się na Unii? A wiecie co, wydaje mi się, że lepiej napisać na priv, żeby ta osoba sprawdziła, niż tak po prostu widzieć się na czacie, bo wydaje mi się, że lepiej jest właśnie pisać na priv. O, może napiszmy do Sabina Serduszko X D Serduszko. O, piszą. I tu w ogóle jakaś nas zaprosiła do znajomych, także może też do niej to samo napiszemy. E, tylko właśnie warto, żeby sprawdziły, czy one faktycznie są klonami, czy nie są klonami. I ja wam od razu powiem, że to na bank są klony, ponieważ jakby były to prawdziwe elektro, to one by były ułożone w kolejności chronologicznej, a jak wiemy, elektro był dawno, dawno, czyli na pewno przed tymi komunijnymi, wiosennymi i Billy, czyli powinien być tu. Czy te ele to klony? Ja będę chciała się z nimi, tymi klonami wymienić i jak oni dopiero później się zorientują, że to klony, to będziemy mieć jakby od nich potwierdzenie. Jak masz je w pierwszej stronie, to są klony, a jak nie, to nie są klonami. A zobaczysz ele, włos zazdro elektro. I ona mi w ogóle da prezent. Nie wiem, nie mam włosów Unii, ale mam buty Pixel do wymiany, nowe konto i elektro. A to są klony czy nie? W ogóle ta osoba napisała, że się wymienia i pyta, czy może elektro. I ja nie wierzę, jacy ludzie w ogóle, oni nie wiedzą w ogóle, że te ele to mogą być podróbki. Halo, przecież o klonach było tak głośno. Jak można nie rozpoznawać klonów? Ja nie wiem. Zapytałam się, czy te włoski to są klony, no napisała, że nie. To jest eksperyment społeczny. Powinnaś wiedzieć, że te włoski są z programu. Oj, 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 oj. Także misiaki, pamiętajcie o tym, że jaka kochana, ona mnie zna. Omygy, omygy. Ja jej dam prezenciorka aż, ona mnie zna w ogóle jak uroczo. Jejuś, pierwszy raz mi się trafiła widzka, która w ogóle mnie zna. I tak w ogóle wiecie, piszę do niej z multika, nie? I dziękuję w ogóle za wszystkie pozderka. Ale w ogóle żal mi jest jej, bo ona, wiecie, chciała się bardzo wymienić, bo chciała mieć te włoski, a nie miała pojęcia, że to są klony, także żal mi jej troszeczkę jest. I wiecie co? Ja jej dam może jakiegoś fajnego dripka. Ale mi się przyjemnie zrobiło na serduszku. Masz takiego ładnego dripka tutaj, ja ci go wysyłam. I kolejna osoba, która nie wie, że to są klony. Oj, oj, oj.
Zapytam, skąd wiesz? I tutaj Weronika nam odpisała i zobaczymy, czy ona faktycznie będzie wiedzieć. Wydaje mi się, że ona będzie pewna, że to są klony. Nie, dzięki, fajny <laughs> program. No także ja się cieszę, że, że Weronika jest mniej więcej obeznana w unikatach. Jakby się miała na początku szafy, to by były to klony. Przecież mam na początku. No tak, konto mam z czerwca. Ale pytam, czy te uni są legit. Wątpię, że teraz da się ktoś nabrać. Napisałam, że właśnie dwie osoby się nabrały i że to eksperyment społeczny. Dobra, także cieszę się, że ona mniej więcej wie, o co chodzi. Ej, jak serio się ta osoba wymieni klonami, to ja nie wierzę już w tą ludzkość. Ona napisała, że może wymienić włosy wiosenne za elektro, także ja nie wiem, czy ona serio wierzy, czy to są prawdziwe włosy, czy ona chce mnie jakby odzbanić, że sobie weźmie te klony, a wiecie, będzie mieć tak za darmo. Nie wiem, nie wiem, ale sprawdzę, czy ona w ogóle ma tutaj te wiosenne, bo może się okazać, że w ogóle nie ma wiosennych, a mi coś proponuje. Ta osoba w ogóle nie ma cennych włosów z tego, co widzę, także ja nie wiem, czym ona się tutaj chce <laughs> wymienić. Napisała, że niby jakieś wiosenne ma, ale tutaj żadnych wiosennych z tego, co widzę, nie ma, także ja nie wiem, nie wiem. Ta osoba z tego, co tutaj widzę, ma dripa, także ja się zapytam, czy ona w ogóle się wymieni za dripa. Ogólnie tak, jakby te włosy nie były klonami, to ta cena na pewno się nie opłaca, bo to jest całkowicie jakby inna wartość. Ale zobaczymy, czy ona w to uwierzy, bo myślę, że napisałam, że elektro te, co mam na sobie i że są mega cenne. Także zobaczymy, czy ona nam w to uwierzy w ogóle. O, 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 jak ty się chcesz wymienić, jak masz piąty level, a po drugie fajne klony elektro. A dasz dripka za te włoski? Bo są cenne mega. Ona się nie zna, więc ja ją chcę troszeczkę tutaj pociągnąć, żeby nam się tutaj odzbaniła. Mamy tutaj osobę, która y, wie mniej więcej o klonach i wie, w której są stronie. Okej, czyli ta osoba jest obeznana w unikatach i rozpoznaje, że to są głównie klony, także superkowo, dobra. W ogóle napisałam do mojej widzki, także nie wiem, czy ona mnie tutaj ogląda, ale tak wiecie, tak ją tylko tutaj podpuszczę. Nie mam co ci dać, ale bardzo bym je chciała. To prawda, ale są cenniejsze. Ale jak ci tak mega zależy. Ja myślałam, że moi widzowie będą mniej więcej <laughs> wiedzieć, że te włoski to są klony, ale tak sobie myślę, nie? E, mogę ci ja za nie dać dripka jedynie albo kokardkę Pixel. Ej, ona serio nie wie, że to są klony. Ja nie wiem, ja z chęcią się z nią wymienię, ale później <laughs> już się uświadomię, żeby było ta pierwsza, bo wykorzystałam trzy wymiany i mogę dopiero za godzinę się wymieniać. Dużo było, naprawdę masa filmików na temat klonów zalewała YouTube'a, a faktycznie mało z was wie, że unikaty typu klony są zwykle na tych pierwszych stronach i że nie są ułożone chronologicznie. Aha! Ej, faktycznie te, ale to klony. Ty chciałaś mnie odzbanić. Kurde, myślałam, że gdybyś jedną osobę przyłapaną. Ale jednak ona się dopiero po czasie zorientowała. Szkoda, że dopiero teraz, no ale...
O kurde, ona napisała o nie w statusie, nie mogę. Dobra, misiaki, także ja myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Na szczęście nie udało nam się jakby nikogo tutaj odzbanić, w sensie odzbanić, w sensie myślałam, że uda nam się jakąś wymiankę zrobić i później uświadomić tej osobie, że to są klony, ale i tak jakby dwie osoby tutaj ostrzegłyśmy, żeby uważały, żeby się nie dały właśnie oszukać, bo właśnie takie rzeczy, które są nieułożone chronologicznie, to są klony. No i co, ja myślę, że ten eksperyment wyszedł spoko, także dajcie znać, jak wam się podobał. No i ja już się z wami żegnam do kolejnego odcineczka. Pa, pa!